Dobra, kolejno, pierwszy odcinek, nie, czwarty, piąty, chuj wie. Czwarty, piąty. Przywitajcie się z czwartym, ale przywitajcie się z czwartym, piątym odcinkiem.
Ósmy. Siema.
Siema.
Ja, jaki odcinek? Czwarty, piąty, tak?
Czwarty, piąty. I hate niggers. Grzela, co ty odwalasz?
It is Black Week. Taniej o siedemdziesiąt procent. Allegro.
Kurwa, z tych emocji mnie aż wyjebało.
Grzela, musisz dołączyć do rysowania, wiesz?
Halo?
No co?
O nie, reklama, o nie.
Co, Adam?
No nie, no do Grzeli mówię, że ma wbić.
Reklama.
Draft Team. Ja to ściszę sobie. O.
Grzela, ile można za tobą czekać?
Ja tu weszłem w trzy sekundy, nie wiem jak Grzela. O. Proszę bardzo. Płać szybko i wygodnie w internecie.
No Grzela, musisz wybrać słowo.
A wy to macie? Wiesz co, ja mam, ja mam lobby, kurwa. Ja mam cały czas lobby.
Co masz?
Chuj co, chuj wie.
Lobby mam, w ogóle mi się kurwa nie włączyło.
To, to zrefreshuj.
Dobra. Ojej, oj, będzie ciężko.
Czy już masz? Hmm.
Płakać. The world.
Jeszcze raz, próba numer dwa.
Okej. Już, już wiem. Tutaj mamy Szymon.
No, tak, słucham cię.
Drogę.
To jest droga. No.
I tutaj mamy auta. Bardzo dużo aut.
O, jestem. Siema.
Bardzo dużo aut. <laughs> To jest rozpierdol. Totalny rozpierdol.
<laughs> Autostrada.
<laughs>
A co to jest? Czekaj jeszcze raz, co to jest?
No jest, jest droga i po prostu jest pełno aut. No i jest niezły rozpierdol. No.
Ja narysował korek, taki normalny korek. Może wino.
No.
Nie, ja widzę, że jest rozpierdol po prostu.
Choosing. Dobra.
To jest Marcin, jak co.
No.
Tu ma...
Ale jak Marcin jest, to się nieźle zapowiada.
To jest cielsko. Ma kamizelkę na sobie.
No. <laughs>
To są jego łapy.
No.
A tu jestem ja. No i tyle. <laughs>
Łatwo.
Co?
I to...
Co jest?
Łatwo.
No chodzi o ten, chodzi o tego jest.
Chodzi, jaki jest Marcin? Jaki jest Marcin?
Ja jestem tam u góry, on jest tu na dole.
Aha. <laughs> Kurwa.
Blisko, blisko.
No. Ale inaczej.
O.
<laughs> Mały.
The world was mały. Okej. Um, kurwa. Teraz Jula. Po kacyce.
Dobra. Na łatwości, babcia. To jest butelka wody. Ja nie napisane jeden L. Marcin wypił trzy czwarte. Ile zostało? No właśnie. Widać, że mądry człowiek.
Co? Kurwa, o co chodzi?
Napisz jedna czwarta równa się i napis słowa.
Jedna czwarta.
Aha! O!
Brawo, Adam.
<laughs> Dobra, kurwa.
Ale ładne L mi wyszło.
Okej, to to jest Marcin, oczywiście. Kanapa. Sroga kanapa. No jest niezła. I tu jest Marcin, taki rozjebany na tej kanapie. <laughs>
On ma tak wygięty kręgosłup, czy jest tak gruby?
Cyce.
<laughs> To wygląda jak twarz.
No.
Nie, to jest jego twarz.
Adam? Adam, co pisze na czacie?
Nie, to nie jest Niger. To jest normalnie ku... <laughs> Po prostu już nie może wytrzymać. On coś robi po szkole, naprawdę. <laughs> Coś robi po...
<laughs> Bo szkoła go tak zmęczyła. Coś <laughs> robi. W ten sposób coś robi, w ten sposób coś robi, co nie? <laughs> O, blisko, blisko. Jula była blisko, bardzo blisko.
Nie?
Coś robić. No i dobrze.
Byłem
Ten rysunek pojebany. Nie wiem.
<laughs> Wiecie, kogo teraz rysujemy?
Masz lat?
Marcina. Marcin był na obiedzie. Było mu tak gorąco, że kamizel,
A ja czemu wszystko to Marcin?
krótkie nogi, oczywiście, bo kłamstwo.
To wygląda jak gast.
W dupie, a tu ma mordę.
A!
Cieszy się chłopak.
<laughs>
<laughs>
Radikajta, maski Cliff.
Pa. I on tu był w jakim... I on z tego sobie idzie.
Co kurwa?
On bardzo lubi. Wtedy się czuje, jakby jadł coś szybkiego.
A, Jezu.
<laughs> Ciekawe, czy znowu będzie rysowany.
Czekaj, co? Teraz ja.
Mhm.
<laughs> Będzie Marcin. Uwaga. Mamy Marcina, co nie?
No nie!
Chyba. Nie!
Co? Przy...
Dobra, musimy zaakceptować.
Zaakceptuj jeden.
No jest.
Zaakceptuj, bo będzie trzeba znowu czekać.
Dobra, rysuj dalej, w razie czego szybko akceptujemy.
Która wyłączyłem już. Chodziło o to, że uzależnienie, no.
Uzależnienie.
Że Marcina.
Dobra, koniec odcinka.